Kolejne złoto, tym razem wywalczyły je młodziczki w barwach Energii MKS Kalisz. Najmłodsze pokolenie więc zaczyna walkę o tytuły Mistrzyń Polski, a główna drużyna kończy rundę zasadniczą. Przed szczypiornistami jeszcze cztery takie mecze i tylko jeden z wyżej notowanym przeciwnikiem. Agnieszka Walczak, dzień dobry, zapraszam na magazyn Kibica. Mistrzowski hat-trick w wykonaniu młodych siatkarek Energii MKS Kalisz. Juniorki, kadetki, a na koniec złotem okryły się młodziczki. W turnieju o Mistrzostwo Wielkopolski rozegrały cztery mecze.
Kaliskie młodziczki na początku zmierzyły się z SKF PBS PP Poznań, którego pokonały 2-0. Dzień później ich przeciwniczkami były zawodniczki Enea Energetyka Poznań, którym oddały seta, podobnie jak w rozegranym tego samego dniu meczu UKS Śmigiel. W niedzielnym finale kaliszanki spotkały się z UKS Szamotulaninem Szamotuły i wygrały z nimi 2-0.
Jak burza idą też juniorki w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski w Opolu. Wygrały wszystkie cztery mecze, nie tracąc ani jednego seta i tym samym awansowały do półfinałów krajowego czempionatu.
Już przed niedzielnym meczem z APS Rumia kaliszanki miały awans w kieszeni. Wcześniej bowiem odprawiły z kwitkiem drużyny z Koszalina, Białej Podlaskiej i Ostródy. Stawką ostatniego starcia było więc pierwsze miejsce w turnieju i choć przeciwniczki też przystąpiły do tego pojedynku w roli niepokonanych, to na tle ekipy Daniela Przybylskiego były bezradne. Siatkarki MKS-u również w tym spotkaniu okazały się co najmniej o klasę lepsze od swoich oponentek, wygrywając do 14, 11 i 16. W ten sposób zwyciężyły w turnieju i przypieczętowały awans do półfinału Mistrzostw Polski Juniorek, czyli do najlepszej szesnastki w kraju.
Wszystkie mecze udało się wygrać 3-0. Przeciwnik w żadnym secie nie przekroczył sumy 16 oczek. Także można powiedzieć, że zdominowaliśmy ten turniej. Tym samym z pierwszego miejsca awansowaliśmy do półfinału Mistrzostw Polski.
Przeciwnicy półfinałowi też już są znani.
Tak, wczoraj odbyło się losowanie w Polskim Związku w Warszawie. Naszym przeciwnikiem jest nasz zespół z Wielkopolski, czyli Energetyk Poznań i on też jest gospodarzem. Jest jeszcze Wolej Wrocław i Budowlani Łódź. Turniej odbędzie się w przyszłym tygodniu od piątku.
To są przeciwnicy znani, bo dziewczyny już się z nimi zmierzyły w trakcie walki o mistrzostwo.
Tak, jeżeli chodzi o zespół Energetyka, graliśmy z nimi bezpośredni finał, wygrywając 3-1. Z Budowlanymi też spotkaliśmy się w tym roku na turnieju we wrześniu, ale wiadomo, że od tego czasu do chwili obecnej jest kilka miesięcy i wszystko mogło ulec zmianie. Wolej Wrocław jeszcze do końca nie znamy, ale będziemy się starać o jakiekolwiek informacje.
W Opolu na indywidualne wyróżnienia zapracowały trzy siatkarki z Kalisza: Paulina Damaskę, Karolina Natanek i Marta Budnik. Półfinałowe turnieje odbędą się w dniach 6-8 marca.
A w czwartek dalszą walkę o Mistrzostwo Polski rozpoczęły kadetki. Mistrzynie Wielkopolski trafiły do czwartej grupy. Ćwierćfinały rozgrywane są w Kaliszu w hali PWSZ-u.
Grupa to 6 drużyn, które zostały podzielone na dwie podgrupy. W czwartek kaliszanki rozegrały dwa spotkania. Piątek to walka o miejsce piąte i szóste. Mecze o miejsce pierwsze i drugie premiowane będą awansem do półfinału i zostaną rozegrane według zasady każdy z każdym.
A za siatkarkami z głównej drużyny dwa ostatnie mecze rundy zasadniczej w sobotę przegrały w Rzeszowie 0-3 i wypadły z głównej ósemki Ligi Siatkówki Kobiet.
Kaliszanki stanęły przed niesamowicie trudnym zadaniem, bo musiały się zmierzyć z zespołem, który w tym sezonie przegrał tylko raz, a w dodatku grał przed własną publicznością. Ugranie choćby seta byłoby niespodzianką, ale nawet na to ekipa z Rzeszowa nie pozwoliła. Podopieczne Jacka Pasińskiego przegrały do 19, 15 i 22. W ten sposób drużyna z Nadprosny zanotowała 12. w trwającej kampanii porażkę. Skrzętnie z tego skorzystały siatkarki Pałacu Bydgoszcz, które w soboty pokonały 3-0 pilski PTPS, przeskakując w tabeli kaliski zespół. A to oznacza, że MKS spadł na 9. miejsce i na razie jest poza play-offami.
A w środę w Kaliszu zjawiły się siatkarki z Polic, obecnie najwyżej notowanej drużyny Ligi Siatkówki Kobiet. Kaliszanki miały po trudnym spotkaniu w Rzeszowie niewiele czasu, by złapać oddech i zmierzyć się z kolejnym trudnym przeciwnikiem.
Chyba mało kto się spodziewał, że kaliszanki będą w stanie nawiązać walkę z najmocniejszą w ligowej stawce ekipą z Polic, zwłaszcza że zagrały bez dwóch podstawowych przyjmujących. Kontuzjowaną Hilary Reynolds i Jovanę Wesowic godnie jednak zastąpiły doświadczona Ewelina Brzezińska i debiutująca w wyjściowej szóstce Zuzanna Szperlak. Ta ostatnia była bez wątpienia odkryciem środowego starcia. W ataku kipiała pewnością siebie, zdobywając w tym elemencie 12 punktów, a do tego nieźle przyjmowała i pracowała w obronie. Między innymi dzięki niej podopieczny Jacka Pasińskiego, który musiał odcierpieć karę za kartki, stąd na ławce zastępował go Marcin Widera, Prowadziły z Chemikiem po pierwszym secie. Premierowa odsłona była jedną z lepszych w wykonaniu kaliszanek w tym roku. W sposób szczególny imponowały poświęceniem, z jakim broniły kolejne piłki, co pozwalało im na wyprowadzenie skutecznych kontr. Z tego też względu rywalki ani razu nie prowadziły różnicą większą niż jeden punkt. W końcówce po ataku Adeli Helic zespół z Nadprosny odskoczył na 22-20, po czym poszedł za ciosem. Blisko szczęścia siatkarki MKS-u były też w trzeciej partii, mimo że przegrywały już 17-20, odrobiły straty i po kontrataku Brzezińskiej złapały z rywalkami kontakt 21-22. Ta sama zawodniczka obroniła setbola 23-24, ale w kolejnej akcji silnym zbiciem popisała się najczęściej punktująca w środę Gizela Franco, wyprowadzając Chemika na prowadzenie w setach. Ustępujące siły kaliszanki starały się uzupełniać cechami wolicjonalnymi, ale to już nie wystarczyło na doprowadzenie do tiebreaka. Mimo porażki ugrany set w pojedynku z Chemikiem, który do tej pory przegrał tylko jeden mecz, może mieć istotne znaczenie w kontekście poniedziałkowej rywalizacji w Bielsku z tamtejszym BKS-em. Przy założeniu, że w czwartek przegra na wyjeździe z ŁKS-em, kaliska drużyna powalczy o być albo nie być w fazie play-off. Jeśli zaprezentuje się tak walecznie jak w konfrontacji z liderem LSK, to o miejsce w ósemce można być spokojnym. Tuż przed zakończeniem fazy zasadniczej zespół siatkarek Energii MKS Kalisz ma na koncie 8 meczów wygranych i 13 przegranych. W setach to 1766 na ich korzyść i 1829 oddanych przeciwniczkom, a plasuje kaliszanki na 9. pozycji Ligi Siatkówki Kobiet. Zestawienie otwierają siatkarki grupy Azoty Chemika Police, które wygrały 20 z 21 spotkań i zdobyły 57 punktów. Tuż za nimi jest Developers Skyres Rzeszów z takim samym bilansem meczów, ale z jednym punktem mniej w ogólnym rozrachunku. Trzecie miejsce należy do DPD Legionovia Legionowo z 13 meczami wygranymi, 8 przegranymi, co daje 39 punktów.
Z awansu w tabeli PGNiG Superligi mogą cieszyć się kaliscy szczypiorniści. Sobotnie spotkanie z Wybrzeżem Gdańsk zakończyło się zwycięstwem gospodarzy, ale jak zawsze pierwsza połowa to nieduże, ale pewne prowadzenie, a druga ucieczka przed remisem. Zwycięstwo dało Kaliszanom awans na szóste miejsce na 4 mecze przed końcem fazy zasadniczej.
Żadnej innej drużyny piłkarze ręczni z Kalisza nie ogrywali w tym sezonie tak często jak ekipę z Gdańska. W sobotę pokonali ją po raz trzeci, licząc wyjazdowe zwycięstwo w pierwszej rundzie i pucharowy triumf sprzed miesiąca. To wyczyn godny odnotowania, bo Wybrzeże, choć w tej kampanii bije się tylko o utrzymanie, to do ligowych słabeuszy z pewnością się nie zalicza.
Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Mieliśmy ciężki okres od początku roku, ale myślę, że tak samo jak i w tamtej rundzie mecz w Gdańsku nas troszkę poniósł do przodu. Liczymy teraz na to też w tej rundzie. No i co, no, będziemy walczyć, idziemy do Kwidzyna. Nie ma już naprawdę zwycięstwo obojętnie, czy jedną bramką, czy dwoma, czy tam po jakichś karnych, każde cieszy i my również się z tego cieszymy. Chcemy być w play-offach i to jest nasz cel.
Właściwie od samego początku sobotniego meczu MKS kontrolował jego przebieg. W 19 minucie po trafieniu ze skrzydła Mykoli Maliarewicza wypracował sobie solidną sześciobramkową zaliczkę, a na przerwę schodził z przewagą 5 goli. Niemała w tym zasługa Łukasza Zakrety. Pierwszą połowę golkiper MKS-u zakończył ze skutecznością interwencji na poziomie 53%.
Mecz był pod kontrolą, wyszliśmy na ten mecz bardzo skoncentrowani. Pierwsza połowa super w naszym wykonaniu, bardzo dobrze zagraliśmy w obronie, skutecznie w ataku i stąd przewaga 5 bramek. W szatni wiedzieliśmy, że ta druga połowa będzie trudniejsza niż ta pierwsza, no bo wiadomo, zespół z Gdańska się nie podda, tak, i będzie walczył, będzie chciał wyszarpać tutaj punkty na naszej hali. Ale nie udało im się to i cieszą te 3 punkty, zostają w Kaliszu.
Moment przestoju nie po raz pierwszy w tej kampanii przytrafił się Kaliszanom w drugiej części spotkania. Jeszcze w 35 minucie dystans dzielący obie drużyny wynosił 6 bramek, ale już 9 minut później rywale mieli z gospodarzami kontakt. Podopieczni Patryka Liljestranda w porę jednak zareagowali, poprawili skuteczność i obronili prowadzenie. Ostatecznie wygrali 26-23.
W naszych meczach to już chyba jest normalność, bo w miarę możliwości zawsze odskakujemy, przynajmniej staramy się odskoczyć, jak to się uda, to później zawsze znowu nasz przeciwnik dochodzi i robi się nerwówka na własne życzenie, no ale takie mecze chyba się lepiej ogląda. Ważne, że są 3 punkty, była walka, zwycięstwo cieszy i to tyle.
Na 4 serie przed końcem fazy zasadniczej MKS zajmuje w tabeli PGNiG Superligi szóste miejsce. Po sobotnim zwycięstwie awansował więc o jedną lokatę, wykorzystując potknięcie szczecińskiej Pogoni.
W 22. serii na prowadzenie wyszło PGE Vive Kielce, które ma obecnie 63 punkty i wygranych 21 z 22 rozegranych spotkań. Identyczny bilans odnotowała Orlen Wisła Płock, więc o pozycji w tabeli zdecydowała ilość wszystkich zdobytych goli. Podium zamyka tak jak przed tygodniem NMC Górnik Zabrze, który wygrał 18 spotkań i obecnie ma 54 punkty. Szczypiorniści Energii MKS Kalisz po sobotnim meczu awansowali na szóste miejsce zestawienia, mając 11 meczów wygranych i 11 przegranych, tutaj także jeden pokarnych. W sumie zebrali 31 punktów. Rozegrane 22 serie nie przyniosły zmian na czele zestawienia najlepszych strzelców. Tutaj królował Mateusz Wróbel z Torusa Wybrzeże ze 113 golami. Z jednym trafieniem mniej zapisał się Szymon Sicko z Górnika Zabrze. Patryk Mauer z Gwardii Opole ma 109 goli, a przedstawiciel mistrza Polski Arkadiusz Moryto 107. Listę zamyka Piotr Rybski z Pogoni Szczecin ze 103 golami. Bezapelacyjnie najlepiej broniącym bramki jest Marcin Schodowski z Zagłębia Lubin, który odparł 205 ataków. Patryk Małecki z Tarnowskich Azotów zrobił to 197 razy, a Martin Galia z Górnika Zabrze 175. 10 mniej skutecznych obron ma Anton Terekhow z Pogoni Szczecin, a Goran Andelic ze Stali Mielec 155. I jeszcze asystujący, tutaj 165 podań zakończonych golami może przypisać sobie Dawid Przysiek z Chrobrego Głogów, a Niko Mindegia z Orlen Wisły Płock 153 asysty. Adrian Kondratiuk z Górnika Zabrze ma 136 asyst na koncie. Maciej Tokaj z Zagłębia Lubin 125. W zestawieniu pojawił się też Marek Szpera z MKS Kalisz, który zapisał na swoim koncie 124 akcje. W marcu TVP Sport pokaże 6 spotkań w ramach rozgrywek PGNiG Superligi, w tym dwa mecze Energii MKS Kalisz i oba rozegrane będą w hali Arena. Pierwsza transmisja 8 marca w niedzielę. Wtedy kaliszanie w ramach 24. serii podejmą MKS Zagłębie Lubin. Początek o 18, a 17 marca we wtorek plasujące się tuż za podium Azoty Puławy. Będzie to ostatni mecz rundy zasadniczej o Mistrzostwo Polski w piłce ręcznej. Spotkanie rozpocznie się o 17:45.
Okrągłe 30. urodziny obchodziła Adela Helic, atakująca Energię MKS Kalisz, świeczki na urodzinowym torcie zdmuchnęła 24 lutego. Dzień później urodziny świętował Łukasz Zakreta. Bramkarz kaliskich szczypiornistów 25 lutego skończył 29 lat.
Najbliższy mecz szczypiorniści Energii MKS Kalisz zagrają na wyjeździe z MMTS Kwidzyn. Spotkanie rozpocznie się o godzinie 19, a w poniedziałek także na wyjeździe, bo w Bielsku Białej zagrają kaliskie siatkarki. Początek spotkania o godzinie 20:30. Zostanie ono pokazane przez Polsat Sport i będzie to ostatni mecz w fazie zasadniczej. Do zobaczenia na meczach.